Jakbyś się odniósł do tego, co tutaj Maciek napisał?
Mhm. Ja akurat jestem typem działacza, więc akurat nie mam, myślę, problemu, żeby szybko zadziałać, wdrożyć. Bardziej bym miał problem z tym, co powiedziałeś, czyli właśnie z taką konsekwencją i spokojnie cały czas, ok, idziemy w pewnym kierunku, na przykład, nie wiem, w Akademii, Legia, tak?
To, co mają Niemcy na przykład, moim zdaniem.
Tak, i popracuj tak przez kilka lat i to jest właśnie z Richardem, dosłownie wczoraj, a propos spotkań mento-, mentorskich z Richardem rozmawialiśmy wczoraj, Groot-Scholtenem, czyli dyrektorem Akademii, i właśnie py-, zapytałem go też, Richard, gdzie, gdzie uważasz, że ja mam pole do poprawy, co mogę, co, gdzie, gdzie tutaj, co mogę zmienić? I właśnie Richard zwrócił mi na, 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 na dobrą rzecz uwagę, że ja jestem bardzo dobry w tym, żeby nowe rzeczy wymyślać, e, thinking out of the box, troszeczkę pomyśleć jakby z nowej perspektywy i tak dalej, wdrożyć coś, zadziałać, e, ale jest któreś spotkanie, że znowu jakaś nowa rzecz, znowu jakaś teraz aplikację będziemy wdrażać w Legii, tak, znowu coś nowego przygotujemy, prawda?
Mhm. Mhm.
E, I rzeczywiście Richard mi zwrócił uwagę, że może ja jestem akurat taką osobą, która za dużo ciągle, no tak o, te, o trenerce też mówiliśmy w tej, w tej formie, tak, że ja nagle coś usłyszałem, już chcę wdrożyć w trening, już nagle zboczyłem ze ścieżki, którą byłem konsekwentny, a nagle już coś, zastos-, może ustawienie zmieniłem, bo teraz kurczę, jakie to super, tak jak ktoś pytał, ustawienie trójką, no to jest po prostu najlepszy s-, trzy cztery trzy, najlepszy system zdecydowanie teraz, jeżeli patrzymy na sam system, więc ja już bym wdrożył to w mój zespół, ale może pracowaliśmy, trzeba dopracować to, co mamy do tej pory, prawda? Więc ja bym powiedział, że właśnie nie wiem, czy o to panu Maciejowi chodziło właśnie o, o, o te działanie, ale ja bym powiedział, że właśnie często w klubach piłkarskich, e, czy na przykładzie swoim mogę powiedzieć, że ta konsekwencja w tym działaniu, e, to byłby klucz, szczególnie w szkoleniu, no to musisz poczekać pięć dziesięć lat, prawda?